Dostaliśmy zaproszenie na balijskie wesele od rodziny. Zobaczcie, co od nich dostaliśmy. Taki otóż to materiał, to jest pewnie pas do tego. I zaraz idę do krawcowej poprosić, żeby zrobiła dla mnie kebaję. Taką ozdobną, tradycyjną koszulę kobiecą.
Bang pasnya nggak ada.
Ja, gara. Kebaja odebrana. Teraz trzeba sprawdzić, czy pasuje, bo wesele za kilka dni. Dobrze, widać Lamelciu? To jeszcze się odwrócimy, żeby wszyscy zobaczyli, jak to wygląda.
No.
No, więc taki strój dosyć skromny, ale jednak zmysłowy. No, szczególnie jak wiecie, tutaj tańczą te tańce, to się tak wyginają. Możecie zobaczyć, jak różni się strój muzułmański od, tak, <laughs> od stroju hinduistycznego. Ten strój muzułmański jest taki luźniejszy, e, okrywa całe ciało, nie uwydatnia sylwetki, podczas gdy strój hinduistyczny jest taki bardzo dopasowany, e, no i podkreśla figurę.
Jak chcesz założyć kabaję, możesz mieć ciuszki i założyć kabaję.
A, to jest bardzo ważna rzecz. E, Balijki zakładają z reguły gorsety jeszcze, żeby to wszystko było bardziej opięte. Pokażemy?
No i też jak kabaja jest taki dziurarowa, no to zakładasz koszulkę i kabaję, nie będzie widać cycuchy.
Taki właśnie gorset się zakłada. Jak Lamelia powiedziała, on zakrywa cycuchy. Aji natomiast dostał gotową koszulę. Zobaczcie, Aji Klamelia, to znaczy tata Lameli. Napisali z jednym L. <laughs> Faceci nie muszą iść do krawca, krawcowej. Ale ja w ogóle nie wiem, czy on próbował, czy te ciuchy są dobre na niego. Te ciuchy są dobre na ciebie?
Tak, no pewnie.
A ty w ogóle je mierzyłeś? Przecież one są zamknięte.
To uniwersal. L. Dobra.
Fajnie, fajnie.
No, to jest dobre.